Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś mamy nowego Twaba. Jeśli chcecie więcej materiałów z Destiny, pamiętajcie proszę o zostawieniu suba, komentarza i lajka. Na samym początku podsumowanie ostatniego resetu, czyli nowy obszar dla aktywności obejście Księżyc. Żelazna chorągiew wystartowała. A za nocny szturm w tym tygodniu można zgarnąć karabin zwiadowczy, niejednomyślny wyrok. Vault of Glass zaczynamy 22 maja o godzinie 19. Aby mieć maksymalną moc w potyczkach, trzeba osiągnąć 1300 światła. Jak przejdziemy Voga za pierwszym razem, odblokujemy na nim tryb wyzwań. Wyścig będziemy mogli wygrać dopiero po przejściu Voga drugi raz w trybie wyzwań z ukończonymi wszystkimi triumfami. Musicie pamiętać, żeby otworzyć ostatnią skrzynię i dopiero wrócić na orbitę i odebrać triumf Ostrze Rytmu, by zaliczyło wam wygraną. I jedna z ważniejszych informacji. Jeśli chcieliście zabrać swoich łowców, żeby wykorzystać nowy egzotyk do zrobienia ogromnego damage'u, to jest ona dla was bardzo zła. Bungie zdezaktywuje ten egzotyk na 24 godziny od rozpoczęcia wyścigu. A jeśli chcecie zobaczyć transmisję z wyścigu, to profesor Broman oraz Rek poprowadzą transmisję na Twitchu. Strażnicy, którzy ukończą Voga przed 18:59 25 maja, będą mogli kupić pierścień w sklepie Bungie. Kod można odebrać do 30 czerwca do tej samej godziny. Kurtkę będziecie mogli kupić, jeśli ukończycie Voga przed 18:59 1 czerwca. Tak jak w przypadku pierścienia, kod będzie dostępny do 30 czerwca do tej samej godziny. Beta crossplayu zaczyna się 25 maja i będzie dostępna do 27 maja. W jej trakcie będziemy mogli grać specjalną playlistę szturmów. Podczas tych gier Bungie będzie zbierał informacje, jak to działa. Jeśli ukończycie 3 takie szturmy, otrzymacie nowy emblemat, także warto. Niestety nie będzie można w wersji beta tworzyć drużyn między platformami, ani wysyłać sobie zaproszeń. Jesteśmy ograniczeni tylko do dobierania graczy. Nowe nagrody Prime to egzotyczny karabin pulsacyjny Skrzydło Czujności, zdobienie do niego Księga Umarłych, egzotyczny wróbel Śmigacz Pustoszyciela i projekcja ducha Rodu Światła. Nowa poprawka naprawia kilka ciekawych błędów. Przede wszystkim za ukończenie tygodniówki u serwitora składacza będzie teraz szczytowy sprzęt. Przyspieszacz energii nie zwiększa już obrażeń zadawanych graczom oraz nie zwiększa podstawowych obrażeń z symetrii, Telesto, Czarnego Pazura i Siewcy Śmierci. Katalizatora do kriostezji 77K nie będziemy mogli już robić przy pomocy broni energetycznej.
W misji Przepowiednia, czyli Presage'u, będzie jednak szczytowy sprzęt. Tu ważna informacja jeszcze odnośnie Voga. Jeśli drużyna ogniowa w czasie trwania aktywności zmieniała członków, tylko ostatnich 6 graczy, którzy zakończą ostatnią potyczkę w trybie wyzwania, otrzyma pasy tytułowe i zostanie ogłoszonymi zwycięzcami. Z ciekawszych błędów, które nadal występują, w utraconym sektorze pusty zbiornik dostajemy egzotyczne hełmy zamiast egzotycznych spodni. Polecenie /join nie działa na platformie Steam. Napierśnik pretendenta Tytana Zawodów Strażników nie pojawia się na ekranach podglądu i personalizacji wyglądu. W filmach tygodnia mamy Fallen Babies oraz Destiny The Last Guardians, które było w poprzednim tygodniu. W artach tygodnia mamy Łowcę na obejściu oraz Żelazną Damę. Na tym kończymy TWABa. Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić suba, komentarz i lajka. Mówił do Was Strzybor. Do zobaczenia.